Chodź, pokażę Ci, jak wygląda proces organizacji przestrzeni krok po kroku. Na start wszystko wylatuje z szafy. Tak, wszystko. Trzeba zobaczyć, co mamy i z czym pracujemy. Trochę tego jest, ale nie przerażaj się. Mamy pustą przestrzeń, możemy działać. Docinamy maty do szuflad i półek. Będzie czysto i estetycznie. Mała rzecz, a jaki efekt? Nie zapominamy o spiżarni. Tu również przyda się mały lifting. Czas na planowanie. Myślimy, co gdzie będzie. Zasada jest jedna. Funkcjonalnie i wygodnie na co dzień. Jeszcze trochę docinania mat, tym razem z pomocnikiem. Rzeczy tymczasowo wędrują do biura klientki. Potrzebujemy przestrzeni do działania. Teraz składamy organizery. Serio, trochę jak Lego, tylko że zamiast zamku budujemy idealny porządek w kuchni. Tace obrotowe, stojaki. Rozpakowuję i składam jak układankę, która za chwilę zrobi tu robotę. Układamy organizery i rozkładamy produkty. Każdy pojemnik trafia na swoje miejsce. Wszystko jest przemyślane i dopasowane do potrzeb. I zaczyna się magia. Specjalne miejsce na przysmaki dla pieska. Tak, on też ma swoją strefę, a tu nasz pomocnik. Sprawdza, czy wszystko się zgadza. Czas na składanie ściereczek. Niby drobiazg, ale robi różnicę. Kolejny etap etykiety, bo porządek to nie tylko wygląd, ale też łatwość w codziennym korzystaniu. No i układamy wszystko w szafkach. Teraz już wiadomo, gdzie co jest. Pięknie ułożona zastawa, szkło i produkty, aż chce się gotować. Kącik kawowo-herbaciany, wszystko pod ręką. Deska do krojenia ma swoje miejsce na specjalnym stojaku. Makaron ląduje w estetycznym pojemniku, przyprawy w słoiczkach, wygląda pięknie, działa jeszcze lepiej. Garnki ustawione, pokrywki na stojaku, zero chaosu, maksimum wygody. Łatwo dostępne naczynia do pieczenia, bo tu naprawdę się gotuje.
Chcesz zorganizować swoje wnętrze? Napisz do mnie.